Pada śnieg, nietoperz zdech i gacie mokre mam. Chwila, przecież nie noszę gaci. <laughs>
Ho, ho, ho!
Wow!
Wesołych świąt!
A kto ty?
Jestem świętym Mikołajem!
Mikołajem? To owoc czy warzywo?
Ho, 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 ho. Nie, jestem człowiekiem!
Czerwoniutkiś, pasujesz na jabłko.
Nie, przynoszę prezenty grzecznym dzieciom podczas świąt.
Prezenty?
Właśnie tak.
Chcę bilion dolarów.
Nie przesadzasz czasem?
Chcę bilion dolarów i zapas gazu.
Zapas gazu?
Tak, bo kończy mi się działka. <laughs>
O.
Łapiesz?
Bardzo zabawne.
Działka. <laughs> Jestem pomarańcza.
Wiem.
Hej! Hej, Mikołaju!
Tak?
Mikołaju, hej!
Co?
Mogę dać ci prezent?
O, tak myślę.
<laughs>
To bardzo miłe.
Hej! Hej, Mikołaju!
Co?
Skoczymy na plażę?
Myślę, że możemy.
Więc będę cię nazywać plażowym Mikołajem!
Nie, nie tak się nazywam.
<laughs> Plażowy Mikołaj! <laughs> O, uroczo!
Ho, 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 tak, bardzo śmieszne.
<laughs> Hej! Hej, plażusiu!
Święty.
Hej, plażusiu!
Święty.
Hej, plażusiu, hej!
Święty!
Chcesz usłyszeć najbardziej wkurzający głos na świecie?
Nie?
Nie!
Proszę przestań.
Nie!
Przestań. Przestań! Dobra!
Dobra, co?
Widziałem wiele niegrzecznych dzieci, jednak ty przebijasz je wszystkie. Wiesz, co to dobre maniery? W tym roku nie dostaniesz nic więcej poza skarpetkami.
Skarpety? A niby jak je założę, skoro nie mam nawet stóp? <laughs>
Oh.
Din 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 din. Din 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 din.